Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy leniwe gołąbki z piekarnika. Potrzebować będziemy 30 deko zmielonej łopatki, jedną paprykę, jedną marchewkę, dwie cebulki, tak 1/4 główki kapusty, pół szklanki kaszy manny, sól, pieprz i paprykę. I to paprykę, marchewkę, kapustę, cebulę rozdrobnię, podsmażę, będę tak dusiła to około 10 minut. Możemy zetrzeć na tarce o dużych oczkach i podsmażamy na tłuszczu. Marchewkę, cebulę i paprykę mam podsmażoną. Dodaję rozdrobnioną kapustę i tak jak wspominałam, będę dusiła 10 minut. Doprawiamy solą, pieprzem i papryką. I dusimy 10 minut. Mieszamy. Do mięsa dodajemy warzywa i dokładnie mieszamy. I dodajemy kaszę mannę. Doprawiamy, bo już doprawiałam, ale jeszcze doprawimy. Zawsze doprawiamy według własnego smaku i bardzo dokładnie wyrabiamy. Składniki muszą być idealnie połączone. Tak. Możemy sobie farsz spróbować. I teraz naczynie żaroodporne, bo to będą pieczone w piekarniku. I teraz będziemy formować gołąbki. Ja w ten sposób sobie formuję.
I tutaj mamy 3 łyżki koncentratu i jedną łyżkę, przepraszam, i jedną szklankę wody. I koncentrat połączymy, doprawimy solą i pieprzem i będziemy mieli zalewę do naszych gołąbków. Tak formujemy w ten sposób. I ostatni uformowany. I teraz, tak jak wspominałam, łączymy, dodajemy soli troszeczkę, pieprzu i łączymy koncentrat z wodą. I gołąbki będziemy piekli w piekarniku około 50 minut pod przykryciem w 180 stopniach. Polewamy i tak przygotowane leniwe gołąbki wędrują do piekarnika pod przykryciem. Leniwe gołąbki z piekarnika mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Leniwe gołąbki z piekarnika.